Przygotowanie łódki, rozpoznanie kierunku wiatru, zasady bezpieczeństwa i wreszcie wodowanie. Tego wszystkiego nauczyli się uczestnicy bezpłatnych żeglarskich półkolonii w Siewierzu, zorganizowanych przez Miejsko-Gminne Centrum Sportu i Turystyki w Siewierzu, a także firmę T U P S A.
Pomysł w ogóle tych półkolonii wziął się z jednej z rozmów naszego prezesa z burmistrzem Siewierza. Kiedy to przy jakimś zupełnie innym temacie postanowili, że dobrze było zrobić coś dla dzieci, szczególnie że jedna z naszych spółek prowadzi port, ma bardzo dużo sprzętu i praktycznie było to dosyć proste do zorganizowania.
W żeglarskich szkoleniach bierze udział kilkudziesięciu uczniów z lokalnych szkół w przedziale wiekowym od dziesięciu do szesnastu lat.
No, nauczyłem się tutaj ogólnie pływać na łódce, bo ja nie umiałem. Pierwszy raz tutaj byłem na łódce sam i mi się to bardzo podobało.
Nauczyliśmy się tutaj postaw, więc trochę, trochę doświadczenia mam. Fajnie się dzisiaj żeglowało, dobry wiatr mieliśmy. No, łódki bardzo fajnie, przyjemnie tutaj jest. Razem z kolegami pływamy, ścigamy się, przewracamy nawet czasami.
Jak jest przewrócona, to trzeba y, stanąć nogami na linkę od burty i pociągnąć za miecz i polecieć do tyłu.
Swoje pierwsze żeglarskie doświadczenia zbierają na jachtach klasy R S Tera udostępnionych bezpłatnie z portu jachtowego Nieporęt, będącego właśnie własnością jednej ze spółek grupy T U P.
Postanowiliśmy, że przywieziemy sprzęt z portu jachtowego Nieporęt. Przywieźliśmy właśnie te osiem łódek, które tutaj stoi. To są takie specjalne jachty dla dzieci Erestera, na których bardzo łatwo dzieci mogą już po tygodniu, tak jak widać, praktycznie samodzielnie pływać.
Kursy trwają przez cały lipiec i odbywają się pod doświadczonym okiem instruktorów.
Lewą burtą, lewą burtą, uwaga na głowę.
Nad bezpieczeństwem czuwa Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe.
Podstawową rzeczą, jaką to żeśmy chcieli tym młodym adeptom żeglarstwa przekazać, jest to określenie kierunku wiatrów i kierunki wiatrów, jakie są względem jachtu. Jeżeli ktoś to, prawda, sobie opanował, dzisiaj widzimy, że szkwali, troszeczkę mocniej przywiewa, raz słabiej, a więc trzeba było sobie dawać z tym radę. A więc mieli tutaj wszystkie te informacje przekazywane. Jest to początek, jest to, żeby ich zarazić żeglarstwem i myślę, że po tych krótkich pięciu dniach, bo to jest tylko pięć dni, udało im się po prostu zapoznać z tym. Niektórym się to spodoba i myślę, że będą dalej to kontynuowali.
Dla uczestników to nowe doświadczenia, ale przede wszystkim świetna zabawa.
Półkolonie są bardzo przyjazne, są przyjaciele, wszyscy mogą w tym brać udział.
Śmiesznie jest, bo czasami ktoś ma duży wiatr, raz się przewróci, raz wyląduje w wodzie, czasami ktoś wydyga, czasami, czasami przepłynie do końca. No raz się przegrywa, raz się wygrywa na zawodach, w zależności jak kto pływa.
Jak widać, nie trzeba wyjeżdżać na Mazury, żeby wakacyjny czas spędzić w żeglarskim stylu. Krainę Wielkich Jezior może zastąpić jedno – Siewiersko-Przeczyckie. Aż chce się powiedzieć, cudze chwalicie, swego nie znacie. Katarzyna Całka, I T V Region.